Cześć. Kazali mi tu przyjść. Coś mówili, że będziemy kręcić jakiś materiał o zimowych butach dla dzieci, ale jestem i nic się nie dzieje. A to co ma być?
No, but. A co?
Nie domyśliłbym się.
Aha, okej.
Że o tym ma być dzisiaj?
No, a o czym?
Zacznijmy może od tego, że jest to propozycja od Primigi dla dziewczynek na zimę. Buty wykonane są z naturalnego zamszu oraz nylonu. W środku zabezpieczone są sztucznym futerkiem, które zapewni nam dodatkowy komfort termiczny. Z boku dla urozmaicenia mamy różne kwiatowe wzory. Z racji, że dla dziewczynek, no to niech mają coś, co będzie je wyróżniać. Ale porozmawiajmy jednak o czymś bardziej istotnym, czyli technologiach zastosowanych w tym bucie oraz wygodach, jakie to ze sobą niesie. Zacznijmy może od tego, że but został zabezpieczony membraną Gore-Tex. Dla osób, które nie wiedzą, co to znaczy, już śpieszę z wyjaśnieniem. Jest to membrana, która z jednej strony nie dopuszcza nam wody do środka buta, ale pozwala stopie oddychać oraz odprowadza wilgoć na zewnątrz. Natomiast warto zwrócić uwagę na to, że membrana Gore-Tex nie powinna być stosowana wymiennie z kaloszami. Po kilku godzinach stania w wodzie bądź śniegu może zdarzyć się taka sytuacja, że but po prostu nam przemoknie. Dodatkowo, jeśli chodzi o zwiększenie wygody korzystania z takich butów, rodzice doskonale wiedzą, że szczególnie buty zimowe wcale niełatwo niektórym dzieciom jest założyć. Producent również o tym pomyślał, dzięki temu zastosował tutaj z boku suwak, przez który dużo prościej będzie nam założyć dziecku but, bądź samo ono będzie mogło go zakładać bez naszej pomocy. Więc na zimę sprawdzą się świetnie zarówno w mieście, jak i przy rodzinnych wyjazdach w góry. Czyli to jeszcze nie koniec.
Oczywiście, że nie. Nie zapominałem.
No tak.
To może zaczniemy od tego. Jest to propozycja Geoxa dla chłopców na zimę właśnie, na taki okres przejściowy, jesienno-zimowy bądź właśnie zimowy. Są to wysokie buty wykonane z nylonu. Dodatkowo zapięciem w tych butach są dwa rzepy, co na pewno ułatwi dziecku, jak i rodzicom zakładanie butów. Dodatkowo mamy tutaj grubszą podeszwę, która świetnie odizoluje stopę od gruntu, co zwiększy na pewno nasz komfort termiczny. Jeśli chodzi o technologie zastosowane w tych butach przez Geoxa, mamy tutaj system Amphibiox, co zapewnia nam pełną wodoodporność oraz oddychalność. Co znaczy ni mniej, ni więcej tyle, że z jednej strony woda nam się nie dostanie do środka, a z drugiej stopa ma jak oddychać i odprowadzać wilgoć, co również wpłynie na nasz komfort. Warto jeszcze wspomnieć o tym, że buty mają wyższą cholewkę, co na pewno ochroni kostkę oraz zapobiegnie temu, żeby zimne powietrze nam się dostawało do wnętrza buta. Wygląd to kwestia gustu, natomiast ja, jeśli miałbym wybierać buty dla swojego dziecka, gdybym miał dziecko, to z pewnością wybrałbym te z racji na niebanalny design i świetną jakość wykonania. Ostatnim, mam nadzieję, butem, który Wam dzisiaj zaprezentuję, są buty Naturino. Dlaczego są wyjątkowe i inne od pozostałych, które Wam dzisiaj pokazałem? Ze względu na wygląd oraz trochę inne zastosowanie. I już śpieszę z wyjaśnieniem. Większość buta wykonana jest z nylonu, natomiast dół z naturalnego zamszu. Podeszwę mamy oczywiście gumową z antypoślizgową podeszwą. Środek natomiast jest ocieplony sztucznym kożuchem. Czemu te buty są tak wyjątkowe? Naturino zastosowało w tych butach technologię Rainstep, która daje nam to, że buty są wodoodporne, ale również oddychające. Widzimy jednak jakieś powiązania z poprzednimi modelami, które Wam prezentowałem, ale dlaczego jest to takie ważne? Dlatego, że w momencie, kiedy buty zazwyczaj, tak jak o tym myślimy, jeśli buty mają być nieprzemakalne i wodoodporne, to noga będzie się w nich gotowała. Jednak sami rozumiecie, jak to działa, kiedy but nie ma możliwości odprowadzania wilgoci. Dlatego właśnie większość producentów tak bardzo lobbuje za różnymi swoimi autorskimi technologiami, które pozwolą butom być jednocześnie wodoodporne, ale również oddychające dla po prostu naszego komfortu. Jeśli chodzi o wygodę użytkowania tych butów, warto nadmienić parę rzeczy. Z jednej strony mamy suwak do bardzo łatwego zakładania tych butów, więc dziecko samo będzie w stanie to zrobić. Zabezpieczone ono jest rzepem, żeby przypadkiem nam się suwak sam nie odpiął. Dodatkowo na górze mamy gumkę z blokadą, co pozwoli nam lepiej dopasować but do stopy oraz zabezpieczyć go przed tym, żeby nie dostał nam się śnieg do środka. Więc tak jak sami widzicie, ten model jest przeznaczony bardziej właśnie do chodzenia w śniegu, do zabawy w śniegu, co widać również po jego wyglądzie. Jest troszkę bardziej stonowany, mniej miastowy, bardziej właśnie taki wycieczkowy, bądź do zabawy właśnie w śniegu. Natomiast jeśli planujecie wyjazd z dzieckiem w góry, bądź często chodzicie z nim się bawić, jeśli pada śnieg, to te buty na pewno się sprawdzą świetnie.
Więc to już wszystko. Mam nadzieję. Co dla Was dzisiaj przygotowałem. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, co Wy sądzicie o propozycjach, które przedstawiłem i jakie buty wybieracie dla swoich dzieci na zimę i co ważne, czym się kierujecie i jaka technologia jest dla Was najważniejsza. Nie zapomnijcie wejść na naszą stronę mivo.pl, naszą stronę na Facebooku, Instagrama oraz Twittera. Szczególnie na to ostatnie, jeśli jesteście zainteresowani bardziej naszą pracą trochę od kuchni. Ja na ten moment się z Wami żegnam i widzimy się już niedługo w kolejnych materiałach. Na razie, cześć.